Witam Państwa bardzo serdecznie. Otwieram posiedzenie dwudziestej siódmej sesji Rady Powiatu piątej kadencji. Przystępujemy do punktu następnego. Bezpieczeństwo publiczne w powiecie legionowskim. Sprawozdania za rok dwa tysiące szesnasty Komendanta Powiatowego Policji oraz Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej.
Jednym z naszych najważniejszych priorytetów jest bezpieczeństwo mieszkańców powiatu legionowskiego i to jest ten element, który łączy zarówno pogląd zarządu, jak i pogląd całej Rady Powiatu na ten temat. Dlatego udaje nam się co roku asygnować coraz większe środki na poprawę bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o poprawę bezpieczeństwa, którą realizuje Komenda Powiatowa Policji, to jest przede wszystkim zakup sprzętu wyposażenia dla policjantów.
Wraz z panią dyrektor Biura Logistyki Policji i wraz z panem komendantem stołecznym Policji fundatorzy wręczają kluczyki panu podinspektorowi Krzysztofowi Kapuszyńskiemu.
Cieszymy się, że widzimy tą dodatnią korelację pomiędzy naszymi środkami, które przeznaczamy na wsparcie policji, a rzeczywistymi sukcesami policjantów, które odzwierciedlają statystyki. Oczywiście chcielibyśmy, życzymy sobie, żeby tych sukcesów było więcej, żeby ta wykrywalność wszędzie osiągała sto procent. To oczywiście z punktu widzenia praktycznego nie jest możliwe. Natomiast te najważniejsze przestępstwa, te, które są najbardziej dolegliwe dla mieszkańców, włamania, rozboje, tu chcielibyśmy, żeby ta wykrywalność była bardzo wysoka i żeby powiat legionowski, tak jak pokazują ostatnie zdarzenia, był tym miejscem, gdzie przestępców się zatrzymuje, żeby oni się od naszego terenu trzymali z daleka.
Sukcesywnie delikatne spadki w zdarzeń przy jednoczesnym niestety minimalnym spadku skuteczności
Te statystyki trochę to pokazują. Jesteśmy w tym wianuszku warszawskim miejscem relatywnie bezpiecznym.
zdarzenia, co cieszy, skuteczny wzrost do trzydziestu trzech procent. Odnosząc się do roku dwa tysiące szesnastego, odnotujemy znaczący spadek przestępstw kryminalnych przy jednoczesnym nieznacznym wzroście skuteczności ścigania. Nie będę tu ustawiał piramidy Maslowa, co jest najważniejsze, ale każdy jak tu siedzi wie, że ta poczucie bezpieczeństwa jest niezwykle ważne, jedną z najważniejszych potrzeb jest i cieszę się, że Państwo to rozumiecie. Także dziękuję bardzo za, za to wsparcie finansowe.
Jeżeli chodzi o to bezpieczeństwo, które zapewnia nam Komenda Powiatowa Straży Pożarnej, tutaj również widzimy tą aktywność strażaków i to jest aktywność nie tylko skierowana na gaszenie pożarów, bo jak spojrzymy na statystyki wyjazdowe, to się okazuje, że coraz więcej wyjazdów to wyjazdy do zdarzeń drogowych. Natomiast Straż Pożarna prowadzi również inne działania, również z zakresu edukacyjnego i te, te działania wspieramy. Powstaja, powstała kolejna sala, kolejny, kolejna część sali Iskierki, w której edukowane są dzieciaki z powiatu legionowskiego. To jest doskonałe miejsce do tego, żeby uczyć ich bezpiecznych zachowań. I te działania z pewnością będziemy wspierali, poza takim twardym wsparciem dla Straży Pożarnej, jeżeli chodzi o zakup sprzętu, ale te działania edukacyjne, które poprawiają bezpieczeństwo rzeczywiste, głównie dzieci w sytuacji zagrożenia, z pewnością będziemy wspierali dalej.
Współpraca z powiatem układa się wzorowo. E, Wszystkie nasze pomysły znajdują wsparcie pana starosty, Rady Powiatu Legionowskiego. Także tutaj ja muszę bardzo wysoko tą współpracę ocenić i życzę sobie, żeby ta współpraca w kolejnych latach tak samo się rozwijała.